Cześć, cześć, witajcie, tutaj Lego i Klocki. Dzisiaj zaczniemy sobie tutaj budować tą górkę, o tutaj, widzicie dobrze, tutaj. I napiszcie, co sądzicie o tym, czy tutaj tak to zostawić, no bo tak taka mała przestrzeń została, ale to i tak tu już będzie tak wyglądało, nie będzie się dało tutaj właśnie ta górka, nie dałoby się tutaj jakoś już zmienić, no bo tu się właśnie kończy ta makieta. I napiszcie, czy warto tutaj to robić. A teraz zapraszam was na przedstawienie. No i właśnie, widzowie, tutaj sobie dokończyliśmy tutaj tą górkę. No tutaj trzeba dokupić części na tą tutaj, żeby podwyższyć. I tutaj, żeby też podwyższyć. Więc ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, no bo lubię szare przyciski i chcę, jak wam się to podoba, no to subskrybujcie. I zróbcie łapeczkę w górę, jeśli to wam się podoba. Więc heja, heja!